Bartosz Bocheńczak, moim Państwa gościem po konwencji rozpoczynającej no ten bój o eurowybory, bo tak to trzeba powiedzieć, jako pierwsza duża partia, ogólnopolski komitet najprawdopodobniej, bo to jeszcze nie można powiedzieć, bo zbieracie podpisy, ale komitet już jest zarejestrowany, tak, ale czy ogólnopolski to oczywiście kwestia zbierania podpisów, no ale wszyscy w to wierzymy.
Komitet już jest zarejestrowany, tak.
No dobrze, to zapytam najpierw o te priorytety kampanijne, bo jako pierwsi zaczynacie, a w związku z tym no ten pierwszy ma możliwość narzucenia narracji, więc Konfederacja jaką narrację narzuca i co rzuca rywalom, żeby, żeby później rywal odpowiedział.
W zasadzie nasza narracja jest odpowiedzią na to, co działo się przez ostatnie lata z Unią Europejską. Co, co działo się z dyrektywami, którymi byliśmy karmieni, którymi byliśmy, które były nam narzucane, począwszy od Europejskiego Zielonego Ładu. Ta narracja będzie się opierać o, o fakt, że chcemy likwidacji, chcemy wycofania się z tego Europejskiego Zielonego Ładu. Europejski Zielony Ład to jest powrót do nędzy i głodu de facto. To jest cofanie się do jakichś utopijnych sytuacji, w których my nie chcemy się z powrotem znaleźć. Dla mnie Europejski Zielony Ład to jest powrót do jazdy rowerem. Ja oczywiście nikomu nie mówię, że jazda rowerem jest zła, niech każdy sobie wybiera. Natomiast to jest powrót do tego, żebyśmy jeździli w naszych miastach rowerami, ewentualnie chodzili pieszo i, i w zasadzie tyle. To mi przypomina powrót do czasów nawet teraźniejszych, co się dzieje w Korei Północnej, w Pjongjangu. Właśnie to mamy. My nie chcemy czegoś takiego. Chcemy jeździć samochodami, chcemy poruszać się takimi samochodami, na jakie nas stać i jakie są dla nas najwygodniejsze. Chcemy latać samolotami tam, gdzie chcemy i ile razy tylko zapragniemy i chcemy jeść to, co chcemy. Nikt nam nie będzie mówił, co jest dla nas najlepsze. Europejski Zielony Ład to też uderzenie potężne w rolnictwo, w kwestie rolnicze. Otóż nie ma bezpieczeństwa żywieniowego bez polskiego rolnika. Polski rolnik musi tutaj być pilnowany, w sensie takim musi być dbany polski rolnik, bo jeżeli on przestanie uprawiać cokolwiek, no to jesteśmy naprawdę w bardzo dużym niebezpieczeństwie. To nie jest taka branża, której możemy sobie pozwolić na pewne ustępstwa. Nie. Polska żywność powinna być produkowana przede wszystkim tutaj na naszej ziemi. Więc to są, to jest kilka aspektów, które będą, będą ogrywane właśnie w tej kampanii wyborczej. Natomiast bardzo ważne, bo zaraz usłyszymy, że wszystkie partie będą chciały tego samego. Wszystkie partie będą chciały wycofania Europejskiego Zielonego Ładu, a najbardziej będzie o tym e, mówił Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast problem jest jeden. Ci ludzie są totalnie niewiarygodni. Ci ludzie za tym wszystkim głosowali, ci ludzie uśmiechali się, jak wybierali von der Leyen, ci ludzie ogłaszali to jako sukces, że mamy wprowadzony Europejski Zielony Ład. Nie. Europejski Zielony Ład, to powtórzę jeszcze raz, to jest powrót do nędzy i do głodu i my do czegoś takiego wracać nie chcemy.
No właśnie o to chciałem też zapytać, bo słyszeliśmy te przemówienia, one bardzo różnie tematycznie, każdy Kandydat trochę o czym innym mówił, ale padły te hasła, że w zasadzie będzie to kampania, która będzie polegała na tym, że będziemy mieli większość sił antyunijnych tak naprawdę, bo już się zapowiada, że Prawo, że Prawo i Sprawiedliwość będzie uderzało w tematy anty, antyunijne, antyfederacyjne, tak byśmy to na, nazwali.
Mhm.
P S L najprawdopodobniej również, a z, z nimi trzecia, trzecia droga.
Mhm.
No więc gdzie tu Konfederacja znajdzie swoje miejsce? Czy będzie chciała być tym najtwardszym, czy będzie chciała pokazywać może ruchy wcześniejszych stron i to będzie, to będzie sposób.
Ja nie widzę wiarygodności znowu w tych partiach. Jedyną wiarygodną siłą będzie tutaj Konfederacja. My będziemy musieli stawiać na tę wiarygodność. Będziemy musieli pokazywać hipokryzję zarówno PiSu, jak i P S L-u, jak i, jak i innych partii, które naprawdę za tym głosowały. Jak mogą pokazywać tą wiarygodność, której parę dni temu pani Róża Thun und Hohenstein, jak tam tam, głosowała za paktem migracyjnym zmuszającym nas, Polaków, do przyjmowania niekontrolowanej imigracji. To nie są partie wiarygodne, to są partie prounijne. My nie jesteśmy antyeuropejscy, my jesteśmy proeuropejscy, my jesteśmy propolscy przede wszystkim i to chcemy w tej kampanii pokazać. Tutaj te partie, tak jak mówię, wykazują się dużą hipokryzją, twierdząc, że zatrzymamy ten pakt.
No jak rozmawiam ze ze, z szefem sztabu, to muszę o to zapytać, bo to jest zawsze problem Konfederacji, który, który gdzieś media wyciągają, czyli te kwestie kadrowe.
Mhm.
No, eurowybory nigdy nie są łatwe pod względem kadrowym, więc jak sobie Konfederacja z tym planuje poradzić, bo domyślam się, że no, raczej nastawienie medialne będzie takie, żeby wyszukiwać tych, no powiedzmy tak łagodnie, wpadek na listę.
Mhm. Yy, Zadbamy już o to, żeby tych wpadek nie było. Ci kandydaci, którzy teraz będą zgłaszani na listy Konfederacji, bo nie wszyscy są jeszcze wyłonieni, będą podlegać specjalnej weryfikacji. Jest powołany do tego zespół, który będzie weryfikował tych kandydatów, czy oni aby na pewno wpisują się w ten ryt, który obrała Konfederacja, w ten program, który, z którym idziemy do Unii Europejskiej. Więc jestem spokojny tutaj o nasze kadry.
To kiedy wszystkie jedynki poznamy?
Myślę, że możemy już w tym tygodniu poznać wszystkie jedynki. Będziemy na pewno ogłaszać na social mediach taki event, gdzie będziemy prezentować jedynki we wszystkich miejscach. Na ten moment mamy wybrane jedynki w Warszawie, w Krakowie, w Katowicach, na Dolnym Śląsku. Mamy jedynkę w Poznaniu, a nie Bryłkę. Mamy gdzieś jeszcze są, a już, już dokładnie nie pamiętam. W każdym razie większość tych jedynek, z połowa jest ustalona, połowa prawdopodobnie, że już jutro albo pojutrze będzie ustalona.
Bartosz Bocheńczak, moim Państwa gościem, szef sztabu Konfederacji na eurowybory.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dzięki.